Bycie liderem, bycie menadżerem jest związane z dużym pakietem specjalistycznej wiedzy. Menadżer to jednak jest zawód. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co powinien wiedzieć lider, chcąc być szefem, chcąc być liderem, chcąc zarządzać zespołem. Człowiek awansował na funkcję liderską, nagle się okazuje, że ta wiedza, która spowodowała, że awansował, bo z reguły awansują zaangażowani specjaliści, nagle się okazuje, że ta wiedza może być niewystarczająca, a wręcz obciążająca. Jeżeli jesteś liderem od wielu lat, szefem, właścicielem firmy, to też może się okazać, że te pakiety wiedzy, które masz, może trzeba poszerzyć, a może warto na nie spojrzeć gdzieś trochę inaczej niż dotychczas. Dzisiaj trochę powiemy o tym, jaką wiedzę powinien posiadać lider, chcąc być dobrym szefem, jaką wiedzę powinien posiadać menadżer, chcąc być skuteczny w realizowaniu swoich celów. No dobra, jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to już klasycznie to jest live, który udostępniamy na żywo co tydzień o 19:00. Poruszamy tematy dotyczące przywództwa, zarządzania zespołami, sprzedażą. Ja się nazywam Tomasz Kalko. Jestem doświadczonym menedżerem. To jest bardzo ważne, ponieważ mam wiedzę i teoretyczną, i praktyczną. Jestem psychologiem i strategiem biznesu. Jestem autorem ponad 100 artykułów, autorem dwóch książek, z których jedna jest wydana, jedna jest w tej chwili w trakcie. Jestem wykładowcą akademickim, trenerem, mówcą i konsultantem. I dzisiaj rozmawiamy o rozwoju menadżera i o tym, jaka wiedza jest potrzebna do tego, żeby być skutecznym menadżerem, dobrym szefem, dobrym liderem. Czyli tak, rozwój lidera to na pewno jest zrozumienie w ogóle roli lidera i o tym trochę dzisiaj porozmawiamy, z tego zrobimy fajny wstęp. Trochę powiemy o wiedzy merytorycznej. Wiedza merytoryczna to jest ciekawy temat, bo z reguły menadżerowie z awansu mają tą wiedzę merytoryczną, ale uwaga, po awansie, czyli w momencie, kiedy ktoś ze specjalisty staje się szefem, to często trzeba na tą wiedzę merytoryczną spojrzeć w zupełnie inny sposób. Więc dzisiaj trochę porozmawiamy o tej innej, szerszej perspektywie. Trochę porozmawiamy o przywództwie w ogóle, o tym, czym jest to zarządzanie przywództwa, jaka to jest wiedza przypisana do zarządzania, jaka wiedza przypisana do przywództwa. Trochę porozmawiamy o wiedzy o ludziach, jaka to wiedza jest potrzebna rzecz o tych ludziach i trochę o wiedzy o sobie samym, bo to jest bardzo, bardzo ważny, a często, uwaga, niedoceniany komponent. Pamiętaj o tym, żeby wziąć z tego krótkiego szkolenia, z tego krótkiego live'a to, co ci pasuje, dostosować do siebie, do sytuacji, w jakiej jesteś, bo może się okazać, że jakiś pakiet wiedzy jest bardzo dla ciebie, jakiś nie, no to po prostu wtedy z tego nie korzystaj. No dobra, moja rola jako lidera, jaka jest w ogóle rola lidera? To jest to tyle ważne, żeby zrozumieć na przykład, jak inaczej trzeba spojrzeć na tą wiedzę, którą już mam. Moim zdaniem taka najważniejsza wiedza lidera, a właściwie najważniejsza rola lidera, to jest budowanie przewagi konkurencyjnej i rozumienie, że moją rolą jest budowanie przewagi konkurencyjnej. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że bardzo wielu liderów zatrzymuje się na etapie swojej roli tej w swoim świecie, czyli szef transportu rozumie swoją rolę jako zorganizowanie transportu, a to jest błędne podejście, bo prawidłowym podejściem jest zrozumienie swojej roli jako szefa transportu, który to transport ma być częścią całej strategii budowania przewagi konkurencyjnej. To jest ważne. Ostatnio rozmawiam z menadżerką, dyrektorką marketingu, która pracuje w dość technicznej branży i ona mówi, ja nie muszę wiedzieć szczegółowo, nie muszę znać produktów, które my oferujemy, ja mam się znać na marketingu. Przepraszam, moim zdaniem to błędne podejście. Czyli jako szefowa marketingu trzeba jednak znać produkty, rozumieć, jak te produkty są skonstruowane, do czego one są potrzebne, do kogo one są kierowane. Czyli wiedza o samym marketingu to jest trochę za mało. Trzeba zrozumieć, jak ten marketing jest wkomponowany w całą organizację i jaka jest jego rola w budowaniu przewagi konkurencyjnej. Teraz mówię o roli, o tych elementach detalicznych, czyli o tych detalicznych strategiach, o tych małych strategiach wdrożeniowych, bo w tym dużym obrazie to jest oczywiste. Marketing ma przynosić nowych klientów, ma promować produkty, rozwiązania, ale już w temacie detali nagle się okaże, że trzeba dokładnie rozumieć te swoje role. I to jest to, co powoduje, że jedne firmy się silosują, a inne nie, bo właśnie niektóre firmy dbają o to, żeby menadżerowie rozumieli ten szeroki horyzont, a inne bardzo skupiają się na celach menadżerów w swoich rolach. Czyli trzeba rozumieć te wszystkie ekosystemy organizacji, czyli trzeba zrozumieć oczywiście własny zespół ludzi, cele to jest truizm, ale trzeba też zrozumieć produkty i rozwiązania i tu naprawdę kiedyś dostałem niezłą lekcję. Rozmawiałem z firmą, która produkuje prototypowe rozwiązania przemysłowe, czyli potrafi zrobić, nie wiem, bramki wejściowe na przykład do metra, czyli takie rzeczy, które się robi w bardzo małych seriach.
I rozmawialiśmy o zatrudnianiu nowych ludzi, o tym, jak wygląda u nich onboarding, czyli przyjmowanie nowych ludzi. I oni mówią, że każdy człowiek, który trafia do organizacji, musi założyć ubranie robocze i przez dobry miesiąc przechodzi przez każdą część firmy, pracuje na każdym etapie produkcji, projektowania, logistyki itd., itd. No i to było dla mnie dość jasne, jeżeli to są ludzie z tej części, ale pytam, no dobra, ale jak przyjdzie człowiek od marketingu, czy... No i dałem już taki przykład zupełnie od czapy z księgowości, a oni patrzą, no tak, to oczywiste, no ostatnio była główna księgowa też, ja mówię, no co, księgowa nałożyła ogrodniczki, pracowała na produkcji, nie wiem, przekładała żelastwo, oni mówią tak, no bo inaczej ludzie w firmie nie będą wiedzieli, skąd się biorą pieniądze w firmie. To jest oczywiście przykład skrajny. Nie wiem, czy w każdej firmie jest taka potrzeba, ale sama idea jako to, żeby ludzie dokładnie rozumieli, gdzie dana firma generuje wartość, gdzie jest ten przepływ wartości między nami a klientem, na czym polega nasza przewaga konkurencyjna, bardzo mądre, bardzo sensowne, fajne podejście. Czyli to trzeba rozumieć. Menadżer powinien to rozumieć. Menadżer dobrze by było, gdyby chociaż odrobinę rozumiał rozwiązania konkurencji, bo teraz uwaga, poza księgowością, bo księgowość rzeczywiście jest tym przykładem skrajnym, co do księgowości to nawet sam nie wiem, czy oni tam nie przesadzają, może tak, może nie. Poza działem sprzedaży, bo to jest znowu oczywiste dla wszystkich, że ludzie w dziale sprzedaży muszą rozumieć konkurencję, ale nawet logistyk dobrze by było, żeby rozumiał, co robi konkurencja, jak ma zorganizowaną tą logistykę, co robi lepiej, a co może u nas warto poprawić. Więc nagle się okazuje, że będąc liderem, ta wiedza merytoryczna jest potrzebna z dużo szerszej perspektywy. Trzeba, będąc liderem, bardzo dobrze rozumieć całą firmę, czyli w ogóle ludzi wewnątrz firmy, systemy wewnątrz firmy. Czyli mówiąc najprościej, trzeba bardzo poszerzyć swoją wiedzę w momencie, kiedy awansujemy, czyli jak jesteśmy zaangażowanym specjalistą, to wymaga się od nas skuteczności w tym, co robimy, ale kiedy zostajemy liderem, musimy zacząć myśleć jak ten dużo większy element całego systemu, całej organizacji. I to jest ważne w byciu liderem. Dobrze rozumieć dostawców, czyli te ekosystemy, które trzeba zrozumieć, one są dużo szersze, jest ich więcej. I się okazuje, że to jeszcze nie jest wszystko w tej roli jako lidera, no bo w tych rolach liderskich trzeba mieć wiedzę o zarządzaniu, czyli celach, cyfrach, KPI-ach, egzekucji, jakby dowożenia tego wszystkiego, ale to, w czym ja się specjalizuję, to jest ta wiedza niezbędna do tego, żeby być liderem, niezbędna do tego, żeby wypełniać swoje role przywódcze. I się okazuje, że znowu to nie jest tylko jeden pakiet wiedzy, że tego jest trochę więcej. I uwaga, pierwszym pakietem wiedzy, który jest niezbędny do tego, żeby zbudować własne przywództwo, żeby być rzeczywiście tym liderem, to jest wiedza o sobie samym. Dlaczego?
Dlatego, że wszyscy menadżerowie tak mają, każdy tak ma, uwaga, ja też. Patrzymy na świat przez swój pryzmat, czyli tak normalnie, standardowo nam się wydaje, że ludzi motywuje to, co motywuje nas, że do ludzi trzeba mówić tym językiem, który jest zrozumiały dla nas, że ludzie emocji doświadczają w taki sam sposób, jak ja doświadczam emocji, a się okazuje, że to jest najbardziej błędne podejście i teraz najpierw trzeba zrozumieć siebie, najpierw trzeba zrozumieć własne ograniczenia, chcąc być liderem, do tego stopnia, że jak pracujemy z liderami, czasem trzeba na końcu gdzieś powiedzieć sobie tak, na przykład terapia to też jest bardzo dobry pomysł. Ja sam korzystam z terapii, nie dlatego, że mam jakieś problemy emocjonalne, tylko dlatego, że terapia jest najlepszym sposobem na przekroczenie takich najgłębszych przekonań, najgłębszych paradygmatów. To dzięki terapii dobry menadżer ma moc do tego, żeby wspierać innych ludzi, czyli nie kompensuje sobie niczego w tych działaniach gdzieś na styku z ludźmi, więc to jest kwestia po prostu zadbania o taką bardzo głęboką własną dojrzałość, więc ta własna, adekwatna samoświadomość jest w ogóle pierwszym komponentem, który jest niezbędnym do bycia liderem. No i to jest po prostu cały pakiet wiedzy dotyczącej motywacji, bo to rzeczywiście jest, tu jest dużo pułapek. Pierwszą pułapką menedżerską dotyczącą motywacji to jest takie myślenie, że zaangażowanie lidera zaangażuje zespół. I uwaga, to zaangażowanie lidera jest potrzebne, ale myślenie, że zaangażowanie lidera zaangażuje zespół, jest już błędem. Więc warto rozumieć takie mechanizmy. To jest wiedza właśnie, wiedza o tym, że samo to, że ja jestem zaangażowany, czyli takie myślenie, ja jestem zaangażowany, patrzcie na mnie, dzięki temu, że wy będziecie patrzyli na mnie, też będziecie zaangażowani, to nie, to tak nie działa. Oczywiście lider musi być zaangażowany, bo uwaga, to zdanie nie oznacza, że lider może być niezaangażowany. To zdanie oznacza lider, który liczy na to, że jego zaangażowanie wystarczy do tego, żeby zaangażować zespół, popełnia błąd. Także to są dwa zupełnie inne pakiety rozumienia. Jest po prostu potrzebna psychologia motywacji, jest potrzebne rozumienie takich bazowych modeli przywództwa, czyli na przykład to, że to przywództwo takie silnego autorytetu, czyli takie przywództwo, które każe, mówi, co ktoś ma robić, czyli to takie proste delegowanie jest skuteczne, daje efekty, tylko trzeba zrozumieć, że ono jest przeciwskuteczne, jeżeli chodzi o motywację. Wiedza po prostu, trzeba wiedzieć, jak tego używać, wiedzieć, kiedy tego używać, w stosunku do jakich osób i na jakim etapie, bo to jest całkiem spory pakiet wiedzy, że na pewnym etapie używanie tego typu siły może być sensowne, adekwatne, ale w większości przypadków raczej jest przeciwskuteczne.
Rozumienie dotyczące szeroko pojętego zarządzania transakcyjnego, czyli no nie wiem, masz to zrobić, bo ja ci za to płacę, bo jak tego nie zrobisz, to nie wiem, nie dostaniesz premii. Znowu następna bardzo duża pułapka, bo później pracownik mówi, nie wiem, szef oczekuje, że pracownik coś zrobi, a pracownik mówi, a co ja z tego będę miał? Tylko nagle się okazuje, że to jest normalny pakiet jego obowiązków. Bardzo duża pułapka, czyli rozumienie to, jak działa zarządzanie transakcyjne, gdzie jest absolutnie skuteczne, gdzie jest niezbędne, co trzeba wiedzieć na temat tego zarządzania transakcyjnego, jaką rolę pełnią bonusy do wypłaty, czyli gdzie nie zrobić owocowych czwartków, które nic nie dają, a gdzie z drugiej strony zadbanie o ludzi, stworzenie dobrego ekosystemu, w którym ludzie chcą pracować, jest po prostu niezbędne, więc znowu bardzo duża wiedza. Wiedza o strategii, o tym, jak tą strategię budować, to znowu te niezrozumiałe wizje, misje, halucynacje. Ludzie ich nie lubią, nie rozumieją, one są często źle osadzone w korporacjach, dlatego że często jest tak, że korporacje mają z reguły ładnie napisaną wizję, misję, strategię, a ludzie i tak gdzieś podskórnie czują, że no właściwie jedyna wartość to zysk dla udziałowców, jedyna misja to zysk dla udziałowców. I jeżeli jest taki duży dysonans między tymi napisanymi wizją, misją i wartościami, a tym, co rzeczywiście firma realizuje, to działa demotywująco, a znowu to działa, znaczy w tym sensie, że jeżeli to jest dobrze skonstruowane, to to daje napęd ludziom, to w ogóle z tego można zrobić cudowną przewagę konkurencyjną, to jest to, co stanowi markę, to jest naprawdę cały kawał wiedzy, którą dobrze, żeby menadżerowie mieli, rozumieli. To jest ta wiedza o tym, jak dawać ludziom wpływ, jak uspołecznić sposób, jakby formę podawania decyzji, to jest zrozumienie wartości sporów. Zobaczcie, ile jest tych pakietów wiedzy i tego w ogóle, jak się spierać, tego, że spór jest ważny, tego, że nie wiem, podważanie jakiejś decyzji, kontestowanie jakiegoś pomysłu nie jest kontestowaniem przywództwa, tylko ono wtedy nie jest kontestowaniem przywództwa, kiedy cały zespół jest dobrze skonstruowany, kiedy dobrze jest skonstruowana kultura zespołu. Także to jest naprawdę wiedza, jak to zrobić, jak to zorganizować. No oczywiście cała wiedza o samoorganizacji, o planowaniu, o strategii w czasie, więc ta rola lidera jest szeroka. I gdybym ja miał to podsumować, to ja bardzo lubię ten komponent zaufania, czyli że lider, szef, menadżer musi wiedzieć, jak zbudować zaufanie na 5 poziomach. Czyli najpierw zbudować zaufanie do samego siebie, jak zbudować zaufanie w zespole, czyli ludzi wewnątrz zespołu do siebie nawzajem, Jak zbudować zaufanie ludzi do siebie, czyli do tego, że oni mają moc, że potrafią pewne rzeczy zrobić. Czyli to jest trochę takie zaufanie każdego człowieka z zespołu do jego własnej mocy, do jego własnej kompetencji, do własnej sprawczości. To jest zbudowanie zaufania do mojego zespołu wewnątrz firmy, czyli żeby wszyscy ludzie wewnątrz firmy mieli zaufanie do mojego zespołu i to jest umiejętność zbudowania zaufania do marki, jeżeli zespół robi coś, co wychodzi na zewnątrz. Także to jest właściwie ta rola lidera i teraz do każdego z tych komponentów trzeba mieć wiedzę, jak to zrobić. Czyli podsumowując to, bycie liderem, bycie szefem, bycie menadżerem wcale nie jest proste. Natomiast tak, na pewno nie przeceń merytoryki, to znaczy pamiętaj o tym, że merytoryka to jest nie wszystko, czyli ta wiedza taka techniczna wokół siebie, ale z drugiej strony pamiętaj na to, żeby patrzeć bardzo szeroko na to, czyli patrz na całą firmę jako menadżer. Zrozum siebie, poznaj siebie, bo to jest w ogóle pierwsza wiedza, to taka niezbędna. Pamiętaj o tym, że przywództwo jest po prostu o ludziach, więc trzeba zrozumieć ludzi, stąd się bierze ta psychologia przywództwa, psychologia motywacji. Po prostu ważny pakiet wiedzy, wcale nie taki duży, jak się wydaje, bo często rozmawiam z menadżerami i menadżerowie mówią, to co, to ja mam, nie wiem, studia psychologiczne skończyć? Nie, to nie jest aż tak potrzebne, tych pakietów nie ma wcale tak dużo, to jest pakiet o komunikacji, to jest pakiet o motywacji, to jest pakiet o strategii, więc jest tego trochę, ale to nie jest, nie trzeba wcale studiów do tego kończyć, żeby tą bazową wiedzę pozyskać. No i po prostu, jeżeli miałbym cię z czymś zostawić, to buduj zaufanie, stale buduj zaufanie. To jest ta wiedza, która jest najważniejsza, że kwintesencją przywództwa jest stale budowanie zaufania, zaufania do siebie, zaufania wewnątrz zespołu, zaufania ludzi do siebie samych, zaufania do twojego zespołu wewnątrz firmy i zaufania klientów do tego, co tworzysz, za co jesteś odpowiedzialny. Jeżeli to, o czym opowiadam, jest ci bliskie, identyfikujesz się z tym, jest to jakieś spójne z twoimi wartościami, z twoim patrzeniem na biznes, to napisz do nas maila, bo może się okazać, że możemy pomóc w budowaniu przewagi konkurencyjnej w twojej firmie, więc napisz na biuro@kalko.pl, chętnie porozmawiam o tym, czy można jakiś projekt rozwojowy zorganizować po prostu u ciebie w firmie. Pamiętaj o tym, że szkolę z wielu rzeczy, bo szkolę ze sprzedaży opartej na wartościach, ze sprzedaży wartością, a nie ceną. Uczę mądrych negocjacji, to negocjacji kwotowych i niekwotowych, negocjacji menedżerskich. Uczę etycznego i mądrego wpływu, uczę komunikacji w trudnych sytuacjach, umiejętności usłyszenia się, uczę mądrego przywództwa liderów, sukcesorów i uczę różnorodności, czyli robię badania FRIS, robię badania RMP, pokazujemy menadżerom, jak ta różnorodność jest ważna, ale też czasem całym zespołom. To w ogóle świetne szkolenie integracyjne.
Znajdziesz to wszystko na tomaszkalko.pl. Jeżeli jesteś właścicielem małej firmy albo chciałbyś testować jakieś rzeczy, czasem menadżerowie przychodzą na przykład na nasze szkolenie ze sprzedaży najpierw, żeby zobaczyć, czego uczymy, albo żeby po prostu mieć własne kompetencje w zarządzaniu ludźmi, to tutaj na mojej stronie jest taka zakładka sklep i wydarzenia. Pod tą zakładką znajdziesz wszystko to, co można kupić w tej chwili jako takie pojedyncze projekty. Tam są też projekty darmowe, webinary, które organizujemy, więc wejdź na naszą stronę, możesz zacząć od tego. Tak przy okazji Sztuka Mądrego Sporu, czyli książkę, znajdziesz ją u nas na stronie, w księgarniach. Fajna książka i o narzędziach biznesowych, ale też takich narzędziach, które się przydają w życiu prywatnym. Książka jest z komiksami, czyli każde narzędzie do tego, żeby się mądrze spierać, żeby się głupio nie kłócić, jest pokazane w formie komiksów. Jeszcze raz biuro@kalko.pl. Ja się nazywam Tomasz Kalko i życzę Ci, żebyś Ty osiągał sukces w swoim biznesie, żebyś Ty realizował swoje cele, żebyś budował swoją przewagę konkurencyjną jako właściciel firmy, szef, czy jeżeli jesteś sprzedawcą, jako sprzedawca. Ja już Ci dziękuję. Trzymaj się ciepło, hej, do zobaczenia, do usłyszenia.